Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kanale Tarot i Oracle. Dzisiaj coś innego. Miałam kilka próśb po wyemitowaniu recenzji Tarot of Oppositions z tą chęcią zobaczenia przez Was bliżej tych obrazów w ustawieniach prostych, czyli w światłach i w tych ustawieniach rewersów czy cieni, jakbyśmy tego nie nazwali. Dlatego dzisiaj to, kochani, nie jest recenzja, jest to takie bliższe przyjrzenie się obrazom i zastanowienie się może też trochę nad tematyką tych obrazów, nad tym, co przedstawiają. Dobrze, to wyjmijmy sobie karty z pudełeczka i przyjrzyjmy się im bardziej szczegółowo. Dobrze, kartę tytułową odłożymy na bok i tam jeszcze na końcu jest ta karta zakończenia. Tak, damy sobie tutaj gdzieś z boku i będziemy po kolei tu przyglądać się każdej karcie, tak jak chcieliście, mam nadzieję. Tu mamy światła, kartę głupca i mamy także cienie. Karta maga. Bardzo ciekawe, powiem Wam, spojrzenie. Ja tak z Wami tutaj patrzę, bo właściwie to drugi raz je mam w rękach. Nie miałam okazji od czasu recenzji się z nimi tak pobyć dłużej. Karty, te światła, ta część ze światłami, słuchajcie, one mają no bardzo dużo wspólnego z kartami, które już tam są znane, prawda? Czyli czy to będzie Rider Waite, czy mam takie poczucie, ten tarot. Tak, różne tu taroty, może nie będę mówić nazw, różne tutaj czuję, jakby postrzegam. To każdy z Was niech sobie tutaj po swojemu, z własnego doświadczenia już się przyjrzy. Niektóre mają jakby zupełnie inne spojrzenie, prawda? Jest to fajne, na pewno jest to, słuchajcie, tarot, który daje nam możliwość poszerzenia spojrzenia na każdą kartę, którą już znamy, ten symbolizm, prawda? Każdej karty, przemyślenie tego dokładnie.
Zauważenie nowych jakichś podpowiedzi, prawda, jak traktować. No i tutaj te cienie, no to to jest rewelacja, powiem Wam. To jest rewelacja. No i cudownie, że jest do tego książeczka, która to wyjaśnia, prawda? Te cienie też. W postrzeganiu oczywiście tutaj tego autora, bo każdy autor ma gdzieś coś konkretnego na myśli. Oczywiście tu do tych kart jest książeczka w języku angielskim. Natomiast jeżeli byście chcieli w języku polskim, możecie sobie taką książeczkę zakupić w tym sklepie 8.com, a kiedy kupujecie tam karty w sklepie 8.com, to dostajecie tą książeczkę gratis do tych kart. To jest taki buklecik wtedy, wiecie. Pokazywałam go na recenzji właśnie tych kart, więc jak ktoś ma ochotę zobaczyć, to zapraszam do recenzji. Tutaj dzisiaj chciałam Wam właśnie zaprezentować te obrazy z bliższa, żebyście się mogli przyjrzeć im. Może zastanowić się tutaj, już tutaj patrząc, prawda, co każdy obraz chce nam przekazać. Tak, widać tutaj czasem żywioły, znaki żywiołów są pokazane. I tutaj jakby jest pokazane, że ten żywioł jest w takim dysbalansie, prawda? Że brak jest równowagi w tym żywiole, tu ognia akurat. Tak. Karta diabła. Powiem Wam, że absolutnie niesamowite spojrzenie na kartę diabła. Jako przywiązanie, przykucie, współuzależnienie. No właśnie. I tutaj sugestia, że współuzależniamy się też od tych aniołów naszych, którzy nas otaczają, przewodników duchowych. No powiem Wam, dla mnie taka szokująca myśl trochę, ale jest w tym jakaś prawda. No właśnie. Tutaj tak jakby ten diabeł mówi, no idź już, idź sobie, przecież możesz iść, a ten siedzi dalej. Ciekawe, to taka myśl moja, wiecie, to można interpretować dowolnie, prawda? Mam nadzieję, że tu pięknie ostrzy wszystko Wam. Mamy wieżę.
Karta gwiazdy i rewers. Tak. No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe spojrzenie, powiem Wam. Dużo tu jest do przemyślenia, to ja nawet nie chcę wrzucać tutaj moich takich jakichś teorii, które mi się teraz tutaj w głowie budują, bo myślę, że tutaj każdy powinien sam. No tu muszę Wam pokazać. Zobaczcie, tu dobrobyt, dostatek, brzuszek pełny, a tu zobaczcie, głód, prawda, bieda, brak. No, to tu widać bardzo. Ale to jest oczywiście tylko jedno ze znaczeń symbolicznych tej karty, prawda, w ustawieniu prostym czy odwróconym. Tak, mamy przebudzenie, mamy sąd ostateczny. A tutaj, no właśnie. Nawet nie będę mówić, kochani, bo mam sobie pomysły, ale ciekawa jestem, jakie wy macie pomysły. Jak macie ochotę, napiszcie, która z tych kart najbardziej wam się tu podoba, a która z nich wam się najbardziej nie podoba i totalnie was odrzuca. Tylko napisz proszę, czy masz na myśli ustawienie proste, czy ustawienie w rewersie, czy w cieniu, czy może chodzi ci o całość tej karty, tego obrazu. Już doszliśmy do dwójki buław. Tu z boku macie napisy, to w razie co sobie czytajcie, kochani, bo ja nie czytam, bo się tak zapatrzyłam na te obrazy, na to, co nam się tu pokazuje. Okej. Trójeczka oczywiście buław. Bardzo sugestywne są te karty, wiecie? Nawet jak się zaczyna, tak sobie właśnie przypominam, jak ja zaczynałam przygodę z tarotem, przypominają na swój sposób obrazy, te światła przynajmniej Ridera Waite'a. W związku z tym, jakby się znało podstawowe znaczenia riderowskie, prawda, to ja tu czuję, że tu można sobie już fajnie popracować z tymi kartami. Nawet choćby na początku nie korzystać z tych rewersów, prawda? Tylko z samych tych świetlistych jakby ustawień prostych, jak to nie nazwiemy. Tak.
6 buław to było oczywiście. Mamy siódemeczkę. 8 buław. Fajnie jest przedstawione. Szaleńczo biegnie. Wszystkiego chce, prawda? Wszystko naraz. Tu coś strącił, przewrócił. Tak, taka nieuwaga też troszkę. No fajnie, fajnie pokazane. O, tu bardziej już, tu już połamał, zobaczcie. To już totalnie, totalnie się posypało. Więc tu może bardziej, że tak dużo się dzieje, ale się udało, prawda? Tak to teraz czuję. A tutaj dużo się dzieje, ale się <laughs> nie udało. Bo się tu połamał ten płotek, nie wiem, czy widzicie. No bardzo sugestywne są, prawda? Można nawet samych tych obrazów, nawet tak czuję, słuchajcie, 9 buław teraz bez znajomości symboliki kart, można by tutaj wywnioskować sporo z tych obrazów i też w ten sposób czytać, intuicyjnie, tak, prawda? Bez jakichś tam wcześniejszych sugestii innych osób z książek, czy tych standardowych takich przekazów, które mamy. O matko, co tu się wydarzyło tu, zobaczcie. 10 buław w rewersie. Tak, mamy pazia buław. Uch, jaki pochmurny pan. Taki troszkę jakby starszy niż zazwyczaj paziowie są pokazani. Bo paziowie tak około 20 lat, prawda? 20 kilku zazwyczaj są pokazywani. Tutaj mamy rycerza buław. No widać ten mrok trochę, prawda? Z tych cieni. Wychodzi to tutaj, w tych rewersach. Królowa buław. Piękna, aczkolwiek powiedziałabym nie do końca te kolory, te barwy, ta subtelność taka u królowej buław w prostych ustawieniach. No inne spojrzenie troszkę. No w cieniu widać tutaj ten ogień, prawda? Tej energii.
No i król. Piękne są te karty, naprawdę. I cienisty. No jest tu ta pazerność wtedy, zobaczcie. Dobra. I teraz co? Mamy kielichy. Tu widać różnicę pomiędzy biorę, a tutaj, zobaczcie, w tym rewersie jakby chcę wyszarpnąć, prawda? Chcę to wyrwać na siłę, ukraść, zabrać. Dwójka kielichów absolutnie przepiękna w prostych ustawieniach. A tu w rewersie mamy, no tak, rozpad, takie rozejście, prawda? Coś uschnęło, umarło, coś, albo umiera, usycha, prawda? No dobra, dobra, bo się zapędzam, a mieliście sami tu. Ale widzicie, że to się nie można oprzeć pokusie, żeby tu nie próbować interpretować jakby. Trzy kielichy zupełnie inne niż zawsze. Zazwyczaj są trzy osoby na tej karcie, które się cieszą, a tu jest jedna. Powiem Wam rewelacja. Tak jak mówiłam w recenzji, karty świetne na początek. Karty świetne dla osób, które zaczynają się uczyć albo próbują wejść głębiej. Ja myślę, słuchajcie, że te karty są nawet dla osób, które są już naprawdę profesjonalne i mnóstwo już wiedzą, mogą same pisać książki albo nawet je piszą na temat tarota. Natomiast tu zdecydowanie jest to jakaś perspektywa inna, jakaś świeżość tu jakby wrzucona. Coś tu autor miał na myśli, coś chciał przekazać od siebie, jakieś swoje spojrzenie, prawda, w tych obrazach, w tej symbolice, w tym, jak to jest zrobione. Tak, bardzo się cieszę, że te prośby tutaj kierowaliście do mnie, żeby przyjrzeć się tym kartom bardziej, bo dzięki temu mam ten moment teraz, który mogę poświęcić właśnie razem z Wami tu, kochani, żeby przyjrzeć się, tu 7 kielichów oczywiście, żeby przyjrzeć się tym kartom z bliska, żeby zauważyć je tutaj.
I też powiem Wam, to jest fajny tarot dla osoby, która może obejrzeć sobie tutaj na tej prezentacji właśnie takiej szczegółowej. I dzięki tym obrazom możesz się zastanowić, czy chcesz w ogóle czytać rewersy, prawda? Bo wcale nie trzeba tego robić. Wcale nie trzeba tego robić. Każdy z nas ma swoją ścieżkę, swoją podróż z kartami tarota, 9 kielichów, piękne. I to jest naturalne, że te nasze ścieżki się różnią, kochani. Każdy ma prawo do tego, żeby ta ścieżka wyglądała jak chcesz, żeby wyglądała. Każdy z nas ma do tego prawo. Wcale nie musimy robić, pracując z tarotem, tak jak inni to robią. Możemy szukać swoich sposobów, swoich metod, swojej symboliki. Bo im więcej tych pomysłów, tym jesteśmy bogatsi potem wszyscy jako kolektyw, prawda, zajmujący się tarotem. Szczególnie kiedy dzielimy się tą wiedzą, tą świadomością, przemyśleniami właśnie z innymi osobami. Oczywiście, jeżeli chcesz dłużej jeszcze przyjrzeć się jakiejś karcie, zatrzymuj sobie materiał. Ja się staram dosyć długo trzymać. Możesz też go przyspieszyć, jeżeli uważasz, że dla Ciebie to jest za wolno. Jest taka metoda, możliwość na YouTubie, żeby przyspieszać albo spowalniać. Jeśli przeszkadza Ci to, że tyle mówię, możesz sobie wyciszyć głos i na spokojnie zaobserwować każdą kartę. Bardzo pochmurne te rewersy, słuchajcie, tu faktycznie, ale dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mamy asa pentakli i znowu jest to samo, widzicie, tutaj ktoś tak delikatnie bierze, ewentualnie daje komuś, prawda, na tej zasadzie delikatnie, a tu zobaczcie, pazerność wychodzi, prawda, taka chciwość. I jakże adekwatne wtedy to jest z pentagramem. Pokażę Wam jeszcze ten pentagram. W ten sposób ustawiony jest postrzegany jako pentagram świetlisty, który nas wspiera, który nas ochrania, a ten jako ten pentagram, który pokazuje właśnie te cienie, te mroki, prawda, zachowań ludzkich na przykład, czy w ogóle mrok jako tako. Dobra, dwa pentakle mamy i mamy w rewersie. Tak. Ok.
Trójeczka pentakli. No tu to po prostu demolka totalna, słuchajcie. Coś się stało. No dobrze, okej. Idziemy dalej. 4 pentakle. Bardzo sugestywne. Powiem Wam, że są tak cudne te karty. Jakbym ja miała możliwość kupić je w momencie, kiedy zaczynałam pracę z tarotem, to by mi tak ułatwiło, słuchajcie, wejście w ten temat. Bo typowy Rider Waite, on jest jednak surowy, prawda, w tych swoich obrazach. Coś tam pokazuje, ale nie jest to aż tak obrazowo przedstawione. Trzeba się doczytywać, prawda, w pozycjach różnych. Tu mamy 6 pentakli. Zauważcie, że jest podzielone to w ten sposób, światła i cienie. I dopiero 6. No. Tu mamy cienie, ok. Tak. Te obrazy są bardzo takie plastyczne, sugestywne, przedstawiają dużo, współczesne też, ale czasem sięgają gdzieś w historię. Takie zmieszane, powiem Wam, no bardzo. 7 pentakli. Okej. Mamy 8 pentakli. Tak jest. Zauważyłam teraz właśnie, że żywiołami ułożyłam te karty przed tym naszym przeglądem. Bo pentakle jak jesień, a potem jest zima, prawda, i miecze. Mamy 9 pentakli oczywiście. I też inne spojrzenie, bo zazwyczaj na dziewiątce jest jedna osoba, a tu są dwie. Inne spojrzenie, tak jakby stabilizacja bardziej indywidualności, ale razem. No i cień. Jak to cień, wybieram siebie, prawda? Stawiam tu na siebie. Tak. 10 pentakli. No tak. I znowu widać po tych pentaklach, zobaczcie tą zmianę, tak jak powiedziałam przedtem już, przy asie. Mamy pazia pentakli. No, okej. Rycerz pentakli.
Bardzo wymowny jest ten pentakl, słuchajcie, w ustawieniu prostym albo też właśnie w tym rewersie, też możemy powiedzieć. Królowa pentakli. Bardzo ładne też to połączenie jest tych kart ze sobą, takie plastyczne, elastyczne przejście. Tak jest. Dobra. No i mamy miecze, słuchajcie, czyli zima w żywiołach. Piękna ta karta jest, ustawienie proste, przepiękna. Rewers też ciekawa, powiem Wam, też bardzo ciekawa. <clears throat> Dwa miecze. Bardzo sugestywne. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, słuchajcie, że naprawdę każda karta jest tak dobrze przemyślana tutaj. Bardzo dobrze przemyślana tu. Naprawdę musiało być dużo myślenia na ten temat. Mądrych głów, żeby stworzyć tak piękne obrazy, tak przedstawiające bardzo bezpośrednio. Cztery miecze mamy w ustawieniu prostym i w rewersie. Pięć mieczy. Też ciekawe, bo zazwyczaj tu są inni ludzie na piątce mieczy pokazani, prawda? A tu jest jedna osoba. Trochę inna, jakby inaczej ta historia troszkę tu jest opowiedziana, ale jeżeli ktoś by zaczął od tych kart na przykład, powiem Wam, to bardzo współczesne, zobaczcie, kompletnie nie wygląda to jak karta tarota, bardziej jak jakaś wizytówka, pocztówka, o tak bym powiedziała, pocztówka z wakacji, prawda? Z nadmorza. Sześć mieczy.
Inaczej tu jakby jest inne spojrzenie na tą całą historię, prawda? Głupca, który idzie przez życie. Bardzo ciekawe to jest, bo poszerza świadomość, poszerza możliwość postrzegania każdej karty, wnosi dodatkową wiedzę, kochani, więc tak naprawdę powiedziałabym, że ten tarot z książeczką i jakimś tym opracowaniem po polsku właśnie, no chyba że znasz angielski, to jest niesamowita skarbnica wiedzy. Do takiego nawet studiowania, słuchajcie, każdej karty, każdego arkanum, bo przecież każde arkanum to jest jakieś doświadczenie nasze, prawda, które przeżywamy w życiu, czy to małe, czy duże. <clears throat> Tak. 9 mieczy tu oczywiście. No 10 mieczy niesamowite dla mnie. Kiedy ten ból sprawia, który długo odczuwamy, że tak zaczynamy jakby sami łapać ten mróz wewnętrzny i kamienieć jakby od wewnątrz, tak? Stajemy się tacy bardziej, mniej jakby postrzegamy ten ból swój czy u innych osób, prawda? Taka znieczulica tutaj wchodzi, zobaczcie, jak długo ten ból się odczuwa, prawda? A tu, oj, a tu zobaczcie już jak całkiem zamarzł jakby, prawda, w tym bólu. Wow. Powiem Wam, niesamowite obrazy, naprawdę. Drugi raz go oglądam z Wami, bo najpierw na recenzji i teraz na tym przeglądzie. I każda karta absolutnie mnie zachwyca swoją tym bogactwem symboliki, słuchajcie, i tą właśnie absolutnie czytelną formą przedstawienia nam tutaj tego wszystkiego, że tak łatwo jest jakby dostrzec, o co tutaj chodzi, prawda? Nawet nie znając za bardzo. Wystarczy, że wiesz, że miecze to myśli, na przykład słowa, prawda? I tu już się domyślisz z tych obrazów, czy to coś fajnego, czy niefajnego. Królowa pierwiastek żeński, król pierwiastek męski, rycerz działanie, prawda? Paź przygotowanie do działania. Królowa mieczy i tu mamy ostatniego króla mieczy.
Bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Tyle, kochani, widzieliśmy całość. Mam nadzieję, że teraz jesteście już zadowoleni z tego, w jaki sposób tutaj ten tarot został przedstawiony. Już w pełni teraz, prawda? Mamy dwa materiały, teraz recenzję i to takie przyjrzenie się, ta prezentacja poszczególnych obrazów z dwóch stron, światła i cienie. Dajcie znać, co myślicie o tym tarocie. Dla mnie jest niezwykłe. Wnosi mnóstwo wiedzy, możliwości samorozwoju, właśnie samoświadomości, też studiowania tarota, szczególnie właśnie te ustawienia proste, a rewersy, prawda? Dajcie znać, która karta jest dla Was ulubiona, którą lubicie najmniej, która Wam dała najwięcej do myślenia na przykład, którą studiujecie już długo i dalej, coś tam widzicie w niej nowego. Tak, bardzo ciekawy tarot i na pewno poświęcę mu dużo czasu i zaangażowania, żeby zrozumieć to wszystko, co tutaj jest przedstawione dla nas. Dobrze, tyle, kochani. Utulam Was mocno. Dziękuję, że byliście ze mną tutaj. Fajnie mi było z Wami to przeglądać. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.